Czy znasz to uczucie, gdy pomimo sukcesów nadal masz wrażenie, że to był przypadek, że to inni są bardziej kompetentni, a tobie się po prostu udało? A może zdarza ci się myśleć, że nie zasługujesz na ten sukces, albo że jesteś niewystarczająco dobry i że ktoś to zaraz odkryje? To może być tak zwany syndrom oszusta. Stan, w którym pomimo sukcesów, pomimo dużych osiągnięć, nadal masz wrażenie, że nie jesteś wystarczająco dobry, dobra. Ale pamiętaj, nie trzeba być perfekcyjnym, żeby być kompetentnym. Nie umniejszaj sobie. Jesteś tutaj, bo na to zapracowałeś. Prawda jest taka, że to twoje myśli, a nie fakty budują te przekonania. A skoro powstają w twojej głowie, to można je zmienić. Ja jako life coach pomagam swoim klientom rozpoznać, kiedy sabotują swój własny sukces i pomagam im zbudować zdrowe poczucie własnej wartości. Nie pozwól, by syndrom oszusta trzymał ciebie w miejscu. Jeżeli czujesz, że czas to zmienić, to napisz do mnie.